Cześć kochani, witam ponownie. Zgodnie z obietnicą polecimy dzisiaj z kolejnym wierszykiem. Książeczka wygląda w ten sposób, już wam ją pokazywałem. Gąsienica Beki 12+ i młodsi. Jeżeli jesteście zainteresowani jej kupnem, zachęcam do kliknięcia moje imię i nazwisko, bądź po prostu tytuł książki i wyskoczy kilkanaście księgarni, które tą książeczką dysponują. Ewentualnie do mnie można się zwrócić w wiadomości bądź mailowo. Ładnie spakuję, dogadamy się, wyślemy. Dobra, to lecimy. Józiu. Józiu, wstawaj, czas do szkoły. Grzanki są na stole już, miód w słoiku obok stoi, więc nie grymaś, tylko muć. Józek ledwie zwlókł się z wyrka, oczy ma zamknięte wciąż i nie w głowie mu wyżerka, dzień w dzień ten zamknięty krąg. Józiu nie chce śniadań jeść, choć wiadomym przecież jest, że śniadanie to bateria, z którą ruszy w nowy dzień. Mama nie ma sił do Józka, nie poddaje jednak się, bo syn chudy jak łodyżka, musisz młody więcej jeść. Obiad w szkole wykupiony. Zjadasz, Józiu? No, się wie. To co było dziś na stole? Brokuły i ten, ser. Wieczór zjawia się znienacka, z kolacyjką wchodzi mama. Spójrz, syneczku, na pyszności. Nie chcę, mamo, zjem banana. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się z powrotem za kilka dni. Bye! Ja, bye!